Five, four, three, two, one, zero.
Często występującym w praktyce zagadnieniem jest obowiązek pracodawcy przekazania informacji o planowanym przejściu zakładu pracy na innego pracodawcę. Powstają w tym miejscu pytania, kogo, czy pracowników, czy organizacje związkowe powinni informować o tym pracodawcy, w jakim terminie, a także w jakim, jaki powinien być zakres tej przekazywanej informacji. I rozpoczynając od tego, komu powinien pracodawca, zarówno ten dotychczasowy, jak i nowy, przekazać informację o planowanym przejściu zakładu pracy, tutaj rozstrzyga kwestia, czy działają u pracodawców organizacje związkowe. Jeżeli organizacje związkowe nie działają u pracodawców, wtedy obowiązek informacyjny każdego z pracodawców, czyli zarówno tego dotychczasowego, jak i nowego, ciąży wobec wszystkich pracowników. To znaczy każdy pracownik musi zostać indywidualnie poinformowany o planowanym przejściu zakładu pracy na nowego pracodawcę. W przypadku natomiast, jeżeli działają u pracodawców zakładowe organizacje związkowe, tutaj wyłączony jest już obowiązek informowania przez pracodawców każdego z osobna pracownika, natomiast ci pracodawcy wtedy muszą poinformować każdą z działających u nich zakładowych organizacji związkowych, czy też międzyzakładowych organizacji związkowych o planowanym przejściu zakładu pracy. Zarówno informacja dla pracowników, jeżeli nie działają związki zawodowe, jak i informacja dla organizacji związkowych powinna zostać przekazana przez pracodawców w terminie najpóźniej trzydzieści dni przed planowanym przejściem zakładu pracy. Teraz kilka słów o zakresie tej informacji, bo jest to bardzo ważne, jaki, jaką treść będzie miała ta informacja dla związków zawodowych czy też dla pracowników. Przede wszystkim pracodawcy muszą powiadomić o przewidywanym terminie przejścia zakładu pracy. Jak wcześniej powiedziałem, to musi być co najmniej trzydzieści dni przed planowanym terminem, natomiast mogą pracodawcy to zrobić znacznie wcześniej. Tutaj już zależy to od pracodawców. Kolejną sprawą, która musi być ujęta w informacji o przejściu o planowanym przejściu zakładu pracy, jest przyczyna tego przejścia. Następnie pracodawcy muszą również powiadomić o prawnych, ekonomicznych i socjalnych skutkach dla pracowników.